No jutro muszę okraść tatę na sto pięćdziesiąt złotych.
Czemu?
Jadę tankować. Gaz i benzynę.
To nie możesz za swoje?
Mogę. Ale zapytałem się, czy, czy by mi dał. To powiedział, że spoko, mogę sobie wziąć. No. W ogóle najgorsze w tej sytuacji całej jest to, wiesz, jak ten Tomek wyzywa Martynę na tej konwersacji z tą z koleżanką z pracy?
Co?
No normalnie, jak pisze z tą koleżanką z pracy ten Tomek, co nie?
No.
To on normalnie Martynę to tam jebie po całości. Jak mi pokazywała screeny, to aż mi się jej szkoda, kurwa, zrobiło.
Ila!
Wiesz, do pewnego momentu miałem takie, no zdarza się, no związek jest albo udany, albo nieudany, no trudno. Ale po tym jak zobaczyłem, jak on ją wyzywa, to aż mi się jej naprawdę szkoda zrobiło.
Kurde, miałem gdzieś siekierę.
Ja właśnie ścinam. Sobie zrobiłem. Kurwa, zaraz spalę tego mutanta.
Kurczę. Kurczę.
Kurczę.
To znalazło.
Numa numa jej. A czemu miałoby nie znaleźć?
Ja <laughs> napisałem tak totalnie na odpierdol. Maja hi, Maja hu. No, dzień zrobiłeś, łobuzie.
No po, proszę spać.
A.
Halo?
Halo? Salut. Sunt eu un haiduc.
Shut up.
Litera. Przepraszam. Kurde, jabłko z tej, z brzosy poleciało. Kozak. Nie no, zabiję cię. Zaraz to będziesz sam ścinał.
A ty to równałeś?
Sekundę temu to ściąłem wszystkie drzewa, żeby to górę zrównać z ziemią. Ja pierdolę, zjebie ci głowę, kurwa, przysięgam.
<laughs> Sorry, nie wiedziałem.
Ja pierdolę, no kurwa mać.
Halo?
Żyj z debilem.
Yumi.
Już mi się siekiera kończy, kurwa, zaraz sam będziesz to ciął.
A czemu ty górę chcesz tam równać z ziemią?
No bo chcę zrobić tak, żebyśmy mieli pod dom dopływ z tego jeziora.
Dobra, to buduj osobno. Bo już nie mam pomysłów szczególnie.